Witam Państwa bardzo serdecznie. Nasze kolejne wejście. Tym razem moim i Państwa gościem jest pan Andrzej Mącznik, z którym ja już zdążyłem się poznać. Mogę powiedzieć, że jesteśmy na ty, ale to powinno być poza kulisami. Dobra, no w takim razie jesteś młodym człowiekiem, to możemy w takiej luźniejszej, fajnej atmosferze to poprowadzić. Fajnej to staramy się, żeby zawsze to było, ale teraz oddaję Tobie kilka słów, przede wszystkim przedstawienie się, no i zaraz jeszcze powiemy, właściwie nie trudno wyczuć, o czym ten program będzie.
No witam bardzo serdecznie, nazywam się Andrzej Mącznik, jestem z Zielonej Góry, a pochodzę z Jawora, tam gdzie właśnie rozpocząłem swoją karierę taneczną, tak? Także no moją pasją jest, jak widać tutaj innych par, taniec, tym się zajmuję, to jest moje hobby, to jest mój zawód, także no nie wiem, no będziemy rozmawiać o tańcu, także za chwilę opowiem wszystko co i jak się zaczęło.
No właśnie, nim będziemy rozmawiać o tańcu, to jeszcze powiemy kilka słów o tobie. A jest o czym mówić, dlatego że, tak jak powiedziałeś, pochodzisz z Jawora i tam jako młode jeszcze, tak się mówi czasem, szczenięciem będąc jeszcze, takim dziesięcioletnim, właściwie to chyba brat cię wprowadził w te kulisy arkana, można powiedzieć tańca, a później tańca nawet zawodowego, co prawda w amatorskim wydaniu, ale tak jak e, rozmawialiśmy sobie przed tym programem, okazuje się, że przecież tak naprawdę tylko z nazwy jest ta ogromna różnica, która niby robi dużo, a tak naprawdę nie, niekoniecznie, mianowicie między tym zawodowstwem a amatorstwem. Ty parałeś się tańcem, można powiedzieć zawodowo, czyli amatorsko, dla wyjaśnienia, przez ładne parę lat i to oczywiście z sukcesami. Z tego, co wyczytałem, to około stu siedemdziesięciu takich występów masz na koncie. Sporo sukcesów, bo mistrzostwo okręgu i lubuskiego, i Dolnego Śląska, prawda? Także trochę tego, tego było. I jeszcze chcę tylko powiedzieć tytułem wstępu, że twoim konikiem jest, jak to się mówi ładnie, łacina, prawda? I jaki jeszcze taniec?
Jaki taniec? No łacina przede wszystkim, tak? Zajmowałem się również standardem, bo to, tak jak wcześniej rozmawialiśmy, to właśnie mówiłem, że zawsze jak pary zaczynają tańczyć, to zaczynają dziesięć tańców, tak? W sensie na początku jest osiem, bo dzieci zaczynają, tak? Także oni tam mają sambę, czaczę, rumbę i jive'a, a oraz w standardzie walc angielski, yy, tango, walc wiedeński oraz quickstep, tak? I to są takie główne tańce, które na początku my zaczynamy tańczyć, później się to rozwija, tak? Przechodzimy do trudniejszych tańców, dochodzi paso doble, dochodzi foxtrot, uważany za najtrudniejszy taniec. Tak jak wcześniej mówiłeś, zacząłem właśnie w wieku dziesięciu lat, tak? W Jaworze brat mnie namówił. On już tańczył bodajże, żeby nie skłamać, tak blisko około dwóch lat i był akurat w tym czasie w Jaworze obóz yy, taki jakby zimowy, to był obóz na miejscu, tak? Ściągnęliśmy tam sobie jakichś tam szkoleniowców i brat mnie namówił, żebym spróbował, bo jest wolna partnerka, jego koleżanka ma siostrę, która też chce tańczyć i po prostu jakby tam Na początku byłem zmuszony, wiadomo, bo chłopak nie za bardzo chciał tam poruszać się, kiedy inni grali w piłkę nożną, tak? No ale jakoś brat mnie przekonał do tego, żebym spróbował, no i jakoś tak łyknąłem tak zwanego bakcyla, tak? I już tak zostało, no i niestety teraz na przykład brat już nie tańczy, a ja cały czas się tym zajmuję.
Ale nie żałujesz.
Oczywiście, że nie. Jak najbardziej jestem mu wdzięczny na to, za to, że jakby, nie wiem, no pchnął mnie w ten taniec, tak? Za to, żebym, no dokładnie.
Przy okazji, że chcesz z tego żyć, to również rozwijasz swoją pasję i rozwijasz pasję też, też tych ludzi, którzy są za nami, którzy tutaj wewnątrz trenują, można powiedzieć. Zaraz ich pokażemy. Pokażemy, co robisz, jak taki trening się przeprowadza. Właściwie on polega już tylko tak naprawdę troszeczkę na poprawkach, pewnych instrukcjach, bo tutaj ta grupa to jest mocno zaawansowana, można powiedzieć.
Znaczy, no na tą chwilę jest to moja najmocniejsza grupa, tak? Można powiedzieć, że yy, znaczy to jest grupa hobby, tak? Oni się zajmują tańcem hobby, ale no już zaczynałem jeździć na turnieje, już pierwsze sukcesy, na przykład ostatnio właśnie Piotrek z Kamilą zajęli na takich międzyklubowych prezentacjach tanecznych drugie miejsce. Wcześniej zajęli drugie, no pierwsze, przepraszam, ale no tak jak mówię, no oni powoli, powoli się rozkręcają i myślą jakby już bardziej poważnie o tym tańcu, tak? Na początku nie chcieli jeździć na te turnieje, bo uważali, że nie chcą iść w ten, ten kierunek, że oni typowo hobby się tym zajmować, tylko będą trenować tutaj na sali. Ale jakoś ich przekonałem, że raz spróbowali, spróbowali raz, już zaczęli szyć stroje, sukienki, yy, chłopak stroje jakieś tam specjalistyczne zaczął sobie szyć, no i zaczynają powoli jakby, tak jak ja, łykać tego bakcyla. Może troszeczkę później niż ja, bo ja zacząłem w wieku dziesięciu lat, oni troszeczkę są starsi, nawet ode mnie, wszyscy są starsi, także, no ale to tak jak mówię, nigdy nie jest za późno takie coś, tak? Organizowane są turnieje powyżej trzydziestu pięciu lat, do trzydziestu pięciu lat. To są turnieje typowo hobby, tak, że nie ma tu takiej jakiejś konkretnej rywalizacji, pary się wszystkie znają, rywalizują ze sobą w jakimś tam małym stopniu, ale tak bardziej rekreacyjnie, tak, na tej zasadzie. Masz tam obrotnik robisz, robisz, nie, nie, lewą nogą idziesz tu, idziesz tu, no wracasz się, wracasz gdzie? Tam, kamerę. Ale robisz przestrzeni na drugą. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, pół. Czyli po linii prostej, tak? Jedną nogą zaczęłaś.